Drodzy Państwo, ja się nazywam Jacek Braciak i w związku z wydaniem dramatów Wojtka Tomczyka poproszono mnie i chciałbym powiedzieć kilka słów o szanownym autorze. Ujęło mnie to, że Wojtek jest starszy ode mnie tylko o osiem lat. Ujęło mnie to, że jest absolwentem Warszawskiej Szkoły Teatralnej, w tej chwili Akademii Wydziału Wiedzy o Teatrze. I ujęło mnie to, że w jego sztuce Wampir w Teatrze Telewizji występowałem w sukience, aczkolwiek z wąsami. I ostatnia rzecz, która mnie ujęła, to w serialu Oficer, którego był autorem scenariusza wyżej wspomniany i współproducentem, kiedyśmy mieli zdjęcia na Pradze, uprzedzono okoliczną społeczność, że będzie strzelanina. Na co wszyscy się zgodzili, przekupieni winami tudzież innymi likworami, i zapytali, a kogo będą zabijać. I wówczas wymieniono um, imię bohatera, którego grałem, powiedziano, zabiją Perłę. Na co okoliczni mieszkańcy powiedzieli, kurwa, nie zgadzamy się. To tyle ciepłych słów pod adresem Wojtka Tomczyka. Od niego, a do niego zupełnie prywatnie chcę powiedzieć, Wojtku, pogody ducha.